Cześć, witajcie, ja jestem Broda, a jest to taki nietypowy pierwszy odcinek z Don't Strave. Tak, miało być inaczej, bo y, miałem zacząć na... od jakiejś recenzji, od czegoś tego typu, no ale niestety nie wyszło i musiałem, musiałem zacząć od czegoś takiego, bo od gry, od, po prostu od jakiegoś luźnego let's playa. Z powodu tego, że nie miałem możliwości nagrać recenzji, bo mi się popsuła kamera. To znaczy tak jakby się popsuła. Najpierw zaczniemy od options. No muzyka niby jest mocno ściszona, ale jest głośno mi się zdaje. No dobra. Yy... Zbieramy wszystko. W ogóle jakoś tak ubogo tu widzę. Ale trudno, my damy radę. O, nasionko zostawił. W drugim dniu znajdziemy złoto. Znaczy tak mi się zdaje, nie? Że damy radę znaleźć złoto. Idziemy po kamień, po flint. Flower. Tutaj na tym tak jakby to jest takie pole po zbożu czy coś. Tylko tu jest dużo trawy. To tutaj wiem, że jest dużo kamieni, ale z nich nie wypada yy, złoto, bo to są jakieś tam ciulowe kamienie. I teraz jakoś na dniach wiem, że będzie aktualizacja yy, do Don't Strave, więc pewnie zrobimy, zrobię jakąś krótką recenzję tej. Yy... Polujemy na rabita. Zrobimy sobie kilofa. Tak się ładnie poluje na rabity, widzicie? Stajesz do jego tej dziury, gdzie on tam biegnie. Dobra, to idziemy na tego. On ma dziurę tutaj na sto procent. Zaraz zobaczycie, jak go wezmę.
Dobra. Walić go. Idziemy, bo dzień się zaraz skończy. A my nie mamy za dużo rzeczy zebranych. Nawet nie wiem, czy na ognisko nam starczy. A to jest ognisko. Nie. Musimy zrobić, musimy zrobić siekierkę. I ściąć parę drzew. Na przykład to. No i już mamy. Ładnie tutaj y, drzewo na ognisko. Dobra. O, widzę, że mogę coś zrobić. A, ten. Po ścieżce się posuwamy szybciej. Więc będziemy biegli ścieżką. Może gdzieś dobiegniemy. Groby. Ale ogólnie musimy znaleźć pustynię. Nie, dobra, ja stąd zwijam, bo to są jakieś... To są jakieś mutanckie świnie. Tu nas goni pająk. Psychika seksualna nam spada. Ojej, niedobrze, niedobrze. Ale dobra, dajemy radę, biegniemy tą ścieżką. Nie wiem, gdzie dobiegniemy, ale biegniemy w drugą stronę na razie jeszcze. Tu chyba zaczynaliśmy. O. I mamy ubranko. Co prawda to najsłabsze, ale mamy. O. To już jest koniec. Chyba ją.
Nie wiem, co tam zrobiłem, ale ja się wolę od tego odsunąć, ponieważ kto wie, co tam czyha na nas. Cycha. Ogólnie też bym mógł się tutaj osiedlić na chwilę i sprawdzić, ile mamy... Ile nagrywamy, bo wiecie, limit i w ogóle. Mogłem go sobie zdjąć, no ale stwierdziłem, że nie. Upieczemy sobie mięso z zająca. Damy to jako paliwo. Noc się robi. To teraz... Dobra. Sobie pościnamy trochę drzew. W ogóle zauważyłem, to mogę wam, dopóki jest noc, poopowiadać o tym. Dzisiaj właśnie chcę wam nagrać i aktualizację do Actiona jest. No dobra, no to pobieram ją sobie ładnie. I zauważyłem, że bardzo fajnie wypuścił Action. Szkoda, że płatne, ale no i tak fajnie, że Actionem można teraz robić streamy. Więc jeśli ktoś ma Actiona, może sobie... Nie musi mieć miliona programów do streamów, do nagrywania i w ogóle. Tylko nagrywa wszystko. O. Idziemy dalej ścieżką. O, jest! Znalazłem. Właśnie o tej pustyni mówiłem. I, i tutaj są te kamyczki, z których dropi złoto. Widzicie?
I dobrze się osiedliliśmy, bo zaraz koło tej, koło potrzebnej nam, no, pustyni, na której jest dużo kamyczków, które potrzebujemy. Dobra. To tutaj zrobimy sobie obozowisko. Postawimy tą machinę. Dobra, teraz idziemy pozbierać kamyki na ognisko. Na duże ognisko. I będziemy musieli chyba sobie zrobić chesta. Tak mi się zdaje, bo będzie łatwiej nam się poruszać w ogóle. Ile? Jeszcze jednego kamyczka. Jep, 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 jep. O, aż dwa wypadły. Flint i kamienie. Popiół. Nie. Tak, i tu będzie nasze obozowisko. Teraz jak jest chest? Chest tu chyba był. Trap, kompas, backpack. O, backpacka też zrobię. Nie. Umbrella. No, chest. Czyli trzeba zrobić deski. A deski są w... Gdzie są deski?
Tu, board. No. I tutaj mi się zdaje, że będziemy kończyć już nasz odcinek. No jeszcze chwileczkę, akurat zrobi się noc i będziemy kończyć odcinek. Ponieważ już jest, się robi piętnasta minuta powoli. A nie chcę, żeby nam coś tam ucięło. Więc najwyżej ja tam poza odcinkiem przetrwam noc i będę zapraszał was do kolejnych odcinków, w których będziemy na pewno coś tworzyć, budować. Będziemy walczyć o przetrwanie naszym tutaj kolesiem. Nie wiem, jak on się nazywa. No, jeszcze tylko zrobimy te deski i teraz nie wiem, gdzie była ta. O, tu. Jest chest. Ja pierdzielę. Jeszcze jedno drzewo muszę ściąć. I wypadną dwa pewnie. Bo po co? Po co trzy? To też jeszcze zetnę. No i zrobimy sobie skrzyneczkę. I włożymy tu złoto. To. Tego nie chcę. I kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Był z wami Broda. Siemanko.